Czyli znów przywrócę yy, tą refleksję, o której przed chwileczką mówiłem, spontaniczności. Bardzo proszę sprawdzić, czy faktycznie yy, co jest w środku w paczce papierosów.
Papieros.
Nic więcej?
Nic więcej.
Proszę zamknąć pudełko i trzymać u góry, wysoko. Eee, już. Mam chusteczkę.
Haftowanie.
Teraz poproszę o paczkę. Widzieli Państwo, jak padła? Ja chwileczką wrzuciłem. Widzieli Państwo? Proszę patrzeć uważnie, żeby nie było wątpliwości żadnych. Jeszcze raz proszę zwrócić uwagę, że zamknięta paczka z wszystkich stron, nie ma innej możliwości. O, na samo dno wcisnę teraz. Proszę wziąć, wyciągnąć z paczki tą chusteczkę i rzucić do mnie. Dobrze?
Tylko że jej chyba nie ma.
Nie ma?
Nie ma.
Proszę sobie wyobrazić, że ona jest i rzucić do mnie.
Aha.
Czyli przenosimy w tej chwili się w ten świat fantazji, prawda?
Dobra, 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 dobra.
Czyli wyobrazić sobie, że, że ona jest i rzucić tak w moim kierunku w miarę.
Okej. Mam ją.
Dobry pan jesteś. <laughs>